Zapraszamy do wysłuchania podcastu Rzepak – uprawa bez tajemnic, czyli merytoryczny podcast poświęcony rzepakowi. Cykl podcastów Rzepak – uprawa bez tajemnic sfinansowano z Funduszu Promocji Roślin Oleistych.
Ochrona w trakcie wegetacji, szkodniki. Rozmowę prowadzi Katarzyna Szulc, W R P. Dzień dobry Państwu. Porozmawiamy dzisiaj o szkodnikach. W związku z tym zaprosiłam pana doktora Przemysława Strażyńskiego, Instytutu Ochrony Roślin Państwowego Instytutu Badawczego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pan doktor jest ekspertem od szkodników i ich zwalczania. Natomiast ja chciałam nawiązać w rzepaku do tego, że zostaliśmy pozbawieni stosowania zapraw neonikotynoidowych, które tak naprawdę skutecznie zabezpieczały plantacje już od wschodów. Natomiast nie możemy już też stosować preparatów fosforoorganicznych. Te także działały długo i zabezpieczały nam plantacje przede wszystkim przed śmietką. Zakaz używania tych środków poskutkował tym, że presja szkodników z roku na rok tak naprawdę wzrasta. Widzimy tych szkodników coraz więcej. Po prostu szkodniki mają idealne warunki do rozwoju. Od kilku sezonów nie mamy też środków o działaniu gazowym, które z kolei działały między innymi na szkodniki glebowe. Czy tak naprawdę skazani jesteśmy na porażkę, jeśli chodzi o wczesne fazy rozwojowe rzepaku w walce z ochroną przed szkodnikami? Co my możemy właściwie zrobić, jak zadbać na tym etapie o rośliny?
Otóż obecnie wegetacja rzepaku wydłużyła się do prawie jedenastu miesięcy i w tym okresie, począwszy od właśnie wschodów aż po w zasadzie zbiór, rzepak może być atakowany przez około trzydziestu gatunków szkodników ważnych gospodarczo. Wpływ na ich większą presję mają wspomniane cięcia, jeśli chodzi o ochronę insektycydową, w tym wycofanie skutecznych zapraw. Kolejna sprawa ich zwiększonej presji to są zmiany klimatyczne, wzrost areału uprawy, który już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przekroczył milion hektarów, ale także intensyfikacja produkcji i związane z nią uproszczenia uprawy. Jeśli chodzi o wycofywanie środków, jak pani redaktor wspomniała, został wycofany fosmet, jeszcze wcześniej chloropirifos o działaniu gazowym, głównie z powodu, że były one bardzo toksyczne zarówno dla środowiska, jak i podczas stosowania, podczas zabiegu.
To co my teraz możemy zrobić?
Kolejna sprawa, jeszcze dodam, tutaj też problem był z zatruciami pszczół tymi właśnie toksycznymi insektycydami.
To co możemy zrobić? Jaki rolnik ma opcję do zastosowania, jeśli chodzi o wczesną ochronę?
Przy tej redukcji właśnie środków ochrony roślin, w tym ograniczenie zapraw, pozostają nam w zasadzie do dyspozycji działania prewencyjne, czyli oparte na agrotechnice, czyli mamy tutaj płodozmian, stosowanie kwalifikowanego materiału siewnego, w miarę możliwości też stosowanie izolacji przestrzennej od innych upraw kapustowatych, zbilansowane nawożenie, które zapewni roślinom optymalny wzrost i rozwój, dzięki czemu będą one łatwiej i szybciej regenerowały potencjalne uszkodzenia.
A zaprawy? Mamy jakieś zaprawy, które możemy użyć?
Aktualnie mamy zaprawy przykładowo oparte na substancji czynnej cyjanotraniliprol, grupa antranilowych diamidów do ograniczania pchełki rzepakowej, pchełek ziemnych, śmietki kapuścianej i gnatarza rzepakowca. Mamy też flupyradifuron, grupa butenolidy, która ogranicza pchełkę rzepakową, pchełki ziemne oraz śmietkę kapuścianą.
Mamy też tutaj zaprawę biologiczną opartą na bakterii Bacillus amyloliquefaciens. To jest w zasadzie zaprawa fungicydowo-insektycydowa, która ogranicza nam pchełkę rzepakową i pchełki ziemne. Też są dostępne granulaty do stosowania w trakcie siewu oparte na cypermetrynie z grupy pyretroidów do zwalczania pchełek i śmietki kapuścianej.
A jeśli chodzi tutaj o ochronę i te pewne ograniczenia, czy cięcia w insektycydach sprawiły, że nastąpiły jakieś przetasowania w postrzeganiu szkodliwości szkodników?
Szczególnie widoczny to jest w przypadku zapraw wycofanych neonikotynoidowych. Zauważamy coraz większą presję mszyc w okresie jesiennej wegetacji rzepaku, mszycy brzoskwiniowej, która jest głównym wektorem wirusów żółtaczki rzepy, ale też i mszycy kapuścianej. Bardzo duża presja jest od lat widoczna śmietki kapuścianej, także coraz częściej pojawia się chowacz podobnik w okresie wegetacji jesiennej. Natomiast jeśli chodzi o wegetację wiosenną, spory problem jest z chowaczami łodygowymi, także ze słodyszkiem rzepakowym, sztandarowym szkodnikiem rzepaku oraz szkodnikami łuszczynowymi.
Zatem może powiedzmy, które szkodniki zagrażają nam jesienią, a które wiosną?
No jak już wspomniałem, jesienią szkodnik numer jeden to śmietka kapuściana i mszyce brzoskwiniowa oraz kapuściana, ale także chowacz galasówek. Grupa szkodników glebowych oczywiście, których presja wzrasta w ostatnich latach w zasadzie w każdej uprawie. Mamy też tantnisia krzyżowiaczka, pchełkę rzepakową, pchełki ziemne. Pojawia się też coraz liczniej ciepłolubny mącznik warzywny, ale też miniarka kapuściana. W niektórych latach także problemem są gąsienice bielinków oraz ślimaki nagie.
Mówił pan o wzroście znaczenia mszyc, jeśli chodzi o ochronę rzepaku i większej intensywności występowania tego gatunku. Natomiast chciałam zapytać, które uszkodzenia są najgroźniejsze dla rzepaku, powodowane przez którego szkodnika?
No myślę, że właśnie tutaj wspomniane mszyce, ale w charakterze wektorów wirusów. Nie, ta szkodliwość bezpośrednia aż tak może groźna nie jest, choć jeśli te mszyce występują masowo, pokrywają całą powierzchnię liści, no to wiadomo, też powodują te deformacje i ograniczenia powierzchni asymilacyjnej liści. No główny problem jest tutaj w przypadku szkodliwości pośredniej, czyli przenoszenia tych wirusów. Pamiętamy rok dwa tysiące szesnasty, niespodziewanie pojawiły się mszyce, pojawiła się infekcja, skutkowało to niejednokrotnie likwidacją całej plantacji.
W plantacjach rzepaku jesienią dokuczliwe potrafią być ślimaki, które przez kilka nocy potrafią no, wyjeść praktycznie znaczny obszar zasiewów. Jak z nimi walczyć, jak się ich pozbyć skutecznie i skąd wiadomo, że to akurat ślimaki są odpowiedzialne za zniszczenia?
Rzeczywiście presja ślimaków również jest widoczna coraz większa w ostatnich latach. Są to ślimaki nagie, bezskorupkowe, najbardziej pospolite to są trzy gatunki, jak ślinik pospolity, ślinik wielki oraz pomrowik plamisty. Duże szkody, w zasadzie główne szkody powodują w okresie kiełkowania i rozwoju pierwszych liści. Bywa też, że zjadają całe liścienie. Taka roślina, wiadomo, nie ma już szans na dalszy rozwój. Najbardziej aktywne są w godzinach wieczornych bądź też w nocy, ale w warunkach wyższej wilgotności mogą być też aktywne również w ciągu dnia.
Jeśli chodzi o objawy uszkodzeń, wiadomo, są to powygryzane otwory w liściach, które mogą przypominać uszkodzenia powodowane przez inne szkodniki, jak na przykład pchełki czy tętniś krzyżowiaczek. Jednak często pozostawiony śluz oraz odchody ślimaków zdradzają nam, kto tutaj nam zrobił tak.
Że to jednak ślimak. Czy możemy zwalczać te szkodniki?
Jeśli chodzi o ślimaki, mamy tu obecnie w rzepaku ozimym zarejestrowanych ponad trzydzieści moluskocydów opartych na substancjach czynnych takich jak metaldehyd, fosforan czy żelaza oraz pirofosforan żelaza.
Jeśli chodzi o rzepak i generalnie wszystkie gatunki, no to tak naprawdę żyjemy w czasach, kiedy transport na dalekie odległości nie jest ograniczeniem. Dlaczego o tym mówię? W kontekście właśnie szkodników, ponieważ z jednej strony mamy oczywiście to korzystne z punktu widzenia gospodarki, wymiany handlowej, natomiast w ten sposób możemy zawlec na nasz teren niebezpieczne szkodniki. Czy są takie, które mogą nam zagrozić w rzepaku? Czy jakieś gatunki, które chętnie by, powiedzmy, w tym rzepaku funkcjonowały?
Tutaj widziałbym raczej zagrożenie ze strony mikroorganizmów, czyli wirusów, bakterii, grzybów. Natomiast jeśli chodzi o szkodniki, one są stosunkowo kosmopolityczne, czyli możemy je spotkać w zasadzie na, przynajmniej w Europie, w każdej plantacji rzepaku mniej więcej ten sam rozkład gatunkowy tych szkodników. Niemniej mogą pojawiać się niespodziewanie, tak jak mszyca brzoskwiniowa wspomniana, czy mączlik warzywny. W dwa tysiące dwudziestym roku pojawił się problem u naszych zachodnich sąsiadów jesienią, ponieważ w Niemczech pojawił się na plantacjach rzepaku chowacz rzepiczak, który spowodował dość poważne szkody. Chowacz rzepiczak powoduje podobne szkody jak chowacz czterozębny. Larwy żerują głównie w ogonkach liściowych liści rzepaku.
Jeśli chodzi o monitoring plantacji, to najtańszym i najbardziej skutecznym sposobem jest wystawienie żółtych naczyń na polu. O czym musimy pamiętać, wystawiając te żółte naczynia, żeby ta metoda monitoringu faktycznie była skuteczna.
Żółte naczynia to bardzo często wykorzystywana metoda do monitoringu szkodników rzepaku. Jest ona prosta, a zarazem efektywna. Musimy pamiętać o kilku zasadach. Pojemniki, czy to będzie miska, czy wiadro, muszą być koniecznie koloru żółtego, który będzie nam przyciągał owady. Należy je wypełnić wodą z dodatkiem najlepiej płynu obniżającego napięcie powierzchniowe, na przykład płynu do mycia naczyń, który spowoduje, że to wszystko, co nam się odłowi, nam ładnie opadnie na dno. Warto też przy krawędzi nawiercić kilka otworów, które uniemożliwią nam przelewanie się tej naszej zawartości wraz z odłowionymi owadami podczas gwałtownych deszczy. Mogą też pojawiać się przymrozki przygruntowe. W związku z tym dobrze jest też dodać płynu do spryskiwaczy szyb samochodowych, który nam uniemożliwi zamarzanie tej cieczy. Na odłowach w żółtych naczynia, w żółte naczynia oparte są też progi szkodliwości dla niektórych szkodników, jak na przykład dla chowaczy łodygowych czy śmietki kapuścianej. Ważne jest też, żeby znajdowały się zawsze na wysokości roślin i w odległości mniej więcej piętnastu metrów od brzegu plantacji, najlepiej z każdej strony, ale przede wszystkim od strony zadrzewień ubiegłorocznych plantacji rzepaku.
Muszą być oczywiście systematycznie kontrolowane, najlepiej codziennie. Są też przydatne do monitoringu innych szkodników niż tylko chowacze łodygowe czy śmietki, jak na przykład słodyszek rzepakowy, czy mszyce, chowacz podobnik, pryszczarek kapustnik.
I najlepiej też je monitorować właśnie codziennie w podobnych porach, bo do stałej porze, najlepiej w ciągu dnia, gdzieś wtedy, kiedy jest najcieplej.
Dokładnie tak, o stałej porze.
Myślę o tych okresach, kiedy jest jeszcze dosyć chłodno, ale jak świeci słońce, to wtedy temperatura nam trochę rośnie, szkodniki się uaktywniają.
Stają się aktywne, tak.
W związku z tym, żebyśmy właśnie w tym czasie te żółte naczynia monitorowali. Mówiliśmy o tym, że najlepiej sprawdzać żółte naczynia codziennie. To istotne też z punktu tego, by nie przegapić momentu zwalczania szkodnika. Kiedy jest ten właściwy moment dla zabiegu, jak go wyznaczyć?
Po to sprawdzamy ten żółte naczynia codziennie i systematycznie i najlepiej o stałej porze, żeby nie przegapić tego kulminacyjnego, najważniejszego w ochronie momentu. W przypadku chowaczy łodygowych czy chowacza podobnika bądź pryszczarka kapustnika musimy zdążyć, zanim samice zdążą złożyć jaja do ogonków liściowych czy łuszczyn, ponieważ później już żerująca wewnątrz rośliny larwa będzie bardzo trudna do zwalczenia. Monitoring jest podstawą zwalczania w zasadzie wszystkich szkodników, na tym opiera się metoda chemiczna. W przypadku choćby słodyszka rzepakowego możemy użyć żółtych naczyń do monitorowania terminu jego pojawu się i nasilenia, ale wiadomo, próg szkodliwości jest oparty na liczebności chrząszczy na roślinach, dlatego po stwierdzeniu słodyszka w naczyniu musimy uważnie przyglądać się, czy już rozpoczął żerowanie na roślinach.
Zatem jest to doskonałe narzędzie, doskonała metoda do tego, aby w odpowiednim momencie wejść z ochroną przeciwko szkodnikom. Natomiast my też żyjemy w zmieniającym się klimacie, tak? On się ociepla, wpływa na, też na biologię szkodników. No, przykładem są mszyce, które obserwujemy na roślinach nawet w grudniu. Chowacze tam właściwie coraz częściej już pojawiają się w wczesnym okresie lutego. Jak to się ma do zabiegów ochrony? Czy w miesiącach zimowych powinniśmy stosować zabiegi insektycydem?
No, głównym czynnikiem, który powoduje, że szkodniki zaczynają się uaktywniać, jest oczywiście temperatura. W przypadku różnych szkodników różne są te progi tych temperatur. Zdarzają się też okresy, jak pani wspomniała, kiedy w zasadzie zimą pojawiają się w zasadzie tygodnie, nawet z temperaturą w okolicach nawet piętnastu stopni. Pamiętamy, jak zdarzył się nam wyjątkowo ciepły styczeń, kiedy przez kilkanaście dni temperatura oscylowała w granicach około piętnastu stopni Celsjusza. Obserwowaliśmy wtedy błyskawiczny pojaw chowaczy łodygowych. Ten tydzień, czy nawet około dziesięciu dni wystarczyło, żeby one po kopulacji złożyły jaja. Następnie przyszedł okres chłodniejszy, nie widzieliśmy już chrząszczy, niemniej zostały złożone jaja, które jak wiadomo są wyjątkowo odporne na niekorzystne warunki temperaturowe. No i dalej przełom marca i kwietnia, z jaj wylęgły się larwy. Nie oglądaliśmy wtedy już chrząszczy, które są obiektem zwalczania. Niemniej rośliny rzepaku były Mocno uszkodzone przez larwy, głównie chowacza czterozębnego, nawet po pięć sześć larw w jednej roślinie ujawnialiśmy.
Znaczy to, to nas upoważnia do tego właśnie, żeby zastosować zabieg zwalczający w okresie zimy, kiedy obserwujemy te szkodniki.
Znaczy, musimy się kierować zdrowym rozsądkiem. Przepisy nie zabraniają stosowania ochrony insektycydowej czy każdej innej ze względu na warunki atmosferyczne. Jednak musimy się kierować, jak już wspomniałem, zdrowym rozsądkiem. Te wszystkie insektycydy, substancje czynne, one charakteryzują się tym, że są optymalnie skuteczne w danym zakresie temperatur. I tak na przykład pyretroidy do dwudziestu stopni Celsjusza, neonikotynoidy w szerokim zakresie temperatur, ale wiadomo, że ta skuteczność przy pięciu stopniach i poniżej no, będzie mocno ograniczona.
Czyli tak jak tutaj pan wspomniał, zdrowy rozsądek, mimo że szkodniki się pojawią, temperatury pewno zima wskazuje na to, że spadną nam chociażby w nocy, no i to działanie środków ochrony roślin może być ograniczone.
No dokładnie.
A jeśli chodzi o szkodniki, no to za najgroźniejszego wskazujemy słodyszka, który szczególnie niebezpieczny jest w fazie zwartego pąka rzepaku. Pomówmy może chwilę o tym szkodniku, jak możemy go skutecznie zwalczać.
Słodyszek wiadomo, główny szkodnik rzepaku. Jak myślimy o szkodnikach rzepaku, to pierwszy na myśl przychodzi nam właśnie słodyszek. Jego termin pojawienia się na plantacjach jest zmienny w poszczególnych latach, uzależniony oczywiście od warunków agroklimatycznych, głównie temperatury. No, zdarzały się lata, kiedy nie występował w dużej liczebności i tym samym nie powodował większych gospodarczo strat. Jednak najczęściej pojawia się corocznie, masowo i powszechnie w całym kraju. Im wiosna przyjdzie wcześniej, im będzie cieplejsza, tym to ryzyko, że on pojawi się na plantacjach wcześniej, jest oczywiście większe. Początkowo chrząszcze żerują na chwastach, żółto kwitnących najczęściej, często kwiatach wierzby. Następnie przelatują na plantacje rzepaku.
Od jakich temperatur nam już się pokazuje ten szkodnik?
Szacuje się, że jest to temperatura około dziesięć stopni Celsjusza i powyżej, wtedy chrząszcze stają się aktywne. I jak już pojawią się na plantacjach rzepaku, to najczęściej najpierw pojawiają się na tych pasach brzeżnych. Dlaczego? Dlatego tam głównie należy się skupić na monitoringu ich obecności.
Te temperatury najczęściej wiążą się z okres występowania tych temperatur z fazą rozwojową rzepaku właśnie zwartego pąka, czyli te uszkodzenia wtedy są najbardziej groźne.
Główny nalot słodyszka zwykle ma miejsce przed kwitnieniem, kiedy temperatura powietrza przez dłuższy czas wynosi około piętnastu stopni Celsjusza. I właśnie największe straty chrząszcze powodują w tym okresie, w fazie tak zwanego zielonego pąka, czyli wczesnego rozwoju pąków kwiatowych. Żywią się pyłkiem, dlatego chcąc dostać się do pylników, przegryzają pąki i w całości je niszczą. Uszkodzone w ten sposób pąki, najczęściej te szczytowe, wierzchołkowe, żółkną, zasychają i często odpadają. Pozostają nam same szypułki. Takie objawy można w późniejszych fazach wegetacji pomylić z objawami sprawców chorób, takimi jak cylidosporiozy oraz większego ochłodzenia bądź stresu suszy.
Rzepak i odmiany rzepaku zakwitają w różnym terminie. Czy możemy powiedzieć, że odmiany zakwitające wcześniej w pewien sposób uciekają przed z słodyszkiem jakoś mu się wymkną w tych, z tych temperatur?
Tak, teoretycznie tak, w zasadzie praktycznie też, bo już takie sytuacje obserwowaliśmy w niektórych latach. Jeśli chodzi o te różnice w Polsce, najwcześniej odmiany zakwitają już po upływie stu trzynastu dni od początku roku, a najpóźniej po stu dwudziestu sześciu dniach, czyli ta różnica wynosi prawie dwa tygodnie. I te odmiany, które zakwitają wcześniej, pozwalają na ograniczenie też chemizacji, głównie z uwagi na to, że nie obserwujemy wtedy większej presji ze strony słodyszka rzepakowego.
Czyli o rejonach, gdzie wcześniej były rzepaki, warto rozważyć właśnie te odmiany, które ewentualnie zakwitają wcześniej. W pewien sposób możemy ograniczyć nalot szkodników albo porażenie po prostu przez słodyszka. A co z odpornością tego gatunku? Czy zauważamy już odporność słodyszka? Jeżeli tak, to na jakie substancje czynne?
No tutaj problem z odpornością słodyszka już ma swoją w zasadzie historię. Był to jeden z pierwszych szkodników w Polsce, gdzie stwierdzono właśnie ten problem, narastającą odporność na substancje czynne, te same substancje czynne, które były stosowane przez bardzo wiele lat, nawet pięciokrotnie w ciągu wegetacji rzepaku przez blisko czterdzieści lat. Taka sytuacja doprowadziła do tego, że aktualnie słodyszek jest odporny na większość substancji czynnych z grupy pyretroidów, natomiast stosunkowo wrażliwy jest na acetamipryd. No z tą odpornością na pyretroidy to jest podobnie w zasadzie na dwóch trzecich powierzchni uprawy rzepaku w Europie. Z tą odpornością jest taki problem oczywiście, że brak efektywności zabiegu zmusza plantatora do powtórnego zabiegu, co oczywiście obciąża środowisko nadmierną chemizacją.
No dobrze, to w takim razie co możemy zastosować do zwalczania tego szkodnika?
No aktualnie jeśli chodzi o zwalczanie słodyszka w porównaniu z innymi szkodnikami innych upraw mamy tutaj dość jeszcze w miarę możliwy wybór tych insektycydów, choćby etofenprox z grupy eterów arylopropelowych, mamy też acetamipryd, wiadomo, neonikotynoidy, mamy kilka substancji czynnych z grupy pyretroidów, też mieszaninę pyretroidów i neonikotynoidów, czyli lambda-cyhalotyna z acetamiprydem oraz mieszaninę pyretroidów i butenolidów, no, stosunkowo nowa grupa, która się pojawiła w rzepaku, czyli deltametryna i flupyradifuron.
Zatem pewien wachlarz środków ochrony roślin przeciwko słodyszkowi jest. Natomiast na co powinniśmy zwrócić uwagę przy stosowaniu środków ochrony roślin? Myślę tutaj o ochronie zapylaczy, jak ten zabieg poprowadzić tak, żeby im po prostu nie szkodzić.
Ochrona zapylaczy, bezpieczeństwo tych zapylaczy, nie tylko pszczoły miodnej, ale też bardzo dużej grupy pszczół dziko żyjących, murarek, trzmieli i tak dalej, jest bardzo istotnym aspektem w chemicznej ochronie rzepaku. Ochrona zapylaczy jest zresztą też obowiązkiem ustawowym. Zwykle ten problem pojawia się przy zwalczaniu słodyszka rzepakowego i chowaczy szkodników łuszczynowych, ponieważ najczęściej są one zwalczane, kiedy rzepak zaczyna kwitnąć, kiedy chwasty są w pełni kwitnienia, kiedy też właśnie zaczynają nam zakwitać pośpiechy rzepaku.
Szacuje się, że na skutek obecności tych pszczół i innych owadów zapylających następuje wzrost plonu nasion nawet do trzydziestu procent. Wiadomo, że wszelkie zabiegi insektycydowe w związku z uwagą na zachowanie bezpieczeństwa właśnie tych owadów zapylających należy wykonywać w godzinach wieczornych, późno wieczornych, po zakończeniu właśnie oblotu przez pszczoły.
I to zaznaczmy właśnie, że wieczornych, bo wczesnoporanne to pszczoły czy inne zapylacze już po prostu latają, więc...
Tak, jeżeli mamy ciepły poranek, one się szybko budzą, szybko pojawiają się na plantacji. Także przede wszystkim z tego względu należy wykonywać te zabiegi późnym wieczorem.
A oprócz chemii mamy też rozwiązania biologiczne w ochronie rzepaku. Jak wygląda to w przypadku szkodników?
Ogólna liczba zarejestrowanych biopreparatów jest dość skromna aktualnie. Jeśli chodzi o zarejestrowane w rzepaku ozimym do ograniczania szkodników, mamy wspomniany preparat na bazie bakterii Bacillus amyloliquefaciens. To jest w zasadzie zaprawa fungicydowa, która przy okazji ogranicza nam też pchełkę rzepakową i pchełki ziemne. No ta metoda biologiczna jest przyszłościowa, wiadomo, mamy chwilowo zawieszony Zielony Ład, niemniej chodzi tutaj głównie o ograniczanie tych najbardziej niebezpiecznych substancji chemicznych, dlatego zarówno ochrona biologiczna, jak też postęp hodowlany to będą te główne kierunki w rolnictwie, w ochronie roślin.
Mamy ochronę chemiczną, mamy też już wprowadzoną ochronę biologiczną. Jakimi innymi metodami agrotechnicznymi możemy zmniejszyć albo ograniczyć szkodliwość szkodników?
W integrowanej ochronie rzepaku podstawą skutecznych programów ochrony przed szkodnikami są właśnie te metody niechemiczne, które należy użyć w pierwszej kolejności. Będzie tutaj zarówno agrotechnika, jak też wspomniane metody hodowlane czy biologiczne. Zwykle one nie są dostatecznie wystarczające, niemniej powodują zauważalny skutek. W związku z tym ta później stosowana chemia może być ograniczona do niezbędnego minimum. Jeśli chodzi o te podstawowe zalecenia agrotechniczne dla rzepaku, będzie tutaj głównie płodozmian z zachowaniem minimum czteroletniej przerwy w uprawie rzepaku na tym samym stanowisku, w miarę możliwości dostateczna izolacja przestrzenna od innych upraw kapustowatych. Mówię w miarę możliwości, ponieważ to z tym może być dość spory problem, głównie z uwagi na właśnie ten spory areał uprawy rzepaku w Polsce, ale także ograniczenie zachwaszczenia, które chwasty stanowią bazę pokarmową dla niektórych szkodników, choćby dla wielożernych mszyc, również usuwanie resztek pożniwnych, samosiewów rzepaku oraz zbilansowane nawożenie, które poprawi nam kondycję roślin. Ważna kwestia jest też związana z doborem właściwych odmian, głównie mieszańcowych, które wykazują się szybszą i łatwiejszą regeneracją potencjalnych uszkodzeń.
Podsumowując, musimy zadbać o agrotechnikę uprawy, a jeśli chodzi o ochronę chemiczną, to podstawą jest monitoring, czyli jesteśmy na polu często, codziennie, o tej samej porze, zwłaszcza w czasie, kiedy temperatury nam robią się coraz wyższe, mamy okres nalotu szkodników, monitorujemy te szkodniki i odpowiednio do tego stosujemy ochronę roślin. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że podpowiedzi Państwo uzyskali, wiedzą, jakie środki zastosować, w jakiej fazie i jakie szkodniki musimy zwalczyć w rzepaku.
Również dziękuję.
Cykl podcastów Rzepak – uprawa bez tajemnic sfinansowano z FunduszePromocji Roślin Oleistych.